Dzień dobry. Czy jest może pani Magda?
Magda.
Przychodzimy w sprawie Przemka, pani syna. Pani wie, że mieszkanie jest zadłużone.
Wiem.
To mieszkanie będzie zlicytowane.
No to ja wiem doskonale.
No ale pani nie myśli w ogóle o Przemku, który ma dziesięć lat. Pani i tak już go skrzywdziła, bo tak naprawdę on w tej chwili...
Ja go skrzywdziłam?
Jest w rodzinie zastępczej.
To on mnie skrzywdził.
Dziesięciolatek panią skrzywdził.
Tak.
Z tego co wiem, pani głodziła to dziecko, pani biła Przemka.
Co?
Dużo czasu mu zajęło.
Żeby w ogóle on doszedł do siebie i teraz on ma stracić mieszkanie.
No nie mogę. Ale ja pani... Wie, wie pani co? Proszę, proszę wyjść. A ja już mam dość jego i jego zachowania.
Libacje, awantury i przemoc. Tak wyglądało dzieciństwo Przemka. Potem jak zmarł jego ojciec, matka urządziła w mieszkaniu istną melinę. Dziecko było regularnie zaniedbywane.
Z tego, co wspomina, matka kiedyś nie dawała mu jeść trzy dni. Kiedy go zapytałam, jak sobie wtedy radził i co wtedy jadł, powiedział, że jadł cukier z cukiernicy, bo to było jedyne, co było w domu. Przemek sypiał na przykład na wycieraczce. To Przemek musiał na przykład doprowadzić kompletnie pijaną matkę do domu, więc wciągał ją gdzieś tam po schodach do domu, żeby była bezpieczna.
Ile miał lat wtedy?
Cztery, może pięć.
Czy mama biologiczna kiedykolwiek szukała kontaktu z Przemkiem?
Nie. Po prostu go porzuciła i zajęła się sobą.
Przychodzi pijana, różni faceci przychodzą, no, ona z nimi albo do niej przychodzą od rana do wieczora. Czy jakieś dary dostała z opieki, to wyrzucała przez okno.
Za nic nie płaci. Na okrągło pijana, na okrągło, na okrągło ją wprowadzają. Ja mam podstąp jej. Mhm. Czy pani wie, jakie tutaj zbiry przechodzą? Ja się boję iść korytarzem.
Koszmar dziecka w tym bloku trwał wiele lat, aż jego matka została pozbawiona praw rodzicielskich. Trzy lata temu Przemek znalazł miłość i bezpieczeństwo w rodzinie zastępczej pani Moniki. Co więcej, babcia zapisała chłopcu w darowiźnie mieszkanie. Wydawało się, że życie dziesięciolatka zaczyna się układać. Okazało się jednak, że mieszkanie zajmuje nielegalnie matka chłopca, która nie płaci czynszu. Darowizna babci stała się przekleństwem. Dług urósł do trzydziestu tysięcy złotych, a wspólnota mieszkaniowa obciążyła nim nieświadome niczego dziecko.
Pani Magdo, kiedy pani spłaci zadłużenie, kiedy pani się stąd wyprowadzi?
Jak tylko wyjadę i dajcie mi osobiście normalne mieszkanie i dajcie mi święty spokój.
Ale nie ma tak, że
Mieszkania spadają z nieba.
Dobra, nara.
na to trzeba zapracować.
A on co robi?
Nie ma nic za darmo.
A on co robi?
Ale jego miejsce jest w szkole. On nie musi nic robić. To jest dziesięciolatek.
Wie pani co? Chyba pani jest jakaś psychiczna.
Jak powiesz po angielsku praca domowa?
Homework.
Tak jest. A jak dobry uczeń powiesz?
Good student.
Tak jest. A zawsze?
Always.
Dobrze się uczysz.
No tak.
Masz same piątki?
Jestem trzeci najlepszy w klasie. Dzisiaj dostałem szóstkę minus z angielskiego.
A jaki przedmiot jest taki twój ulubiony?
Informatyka. I W F.
Kim chciałbyś być w przyszłości?
Weterynarzem. Lubię najbardziej koty i psy. Bo koty są takie puszyste, a z psami lubię się bawić.
Dobrze ci jest w tym domu?
Tak. Mm, Już jestem tu prawie trzy lata. No i dobrze się tu czuję.